Rozgrywki powiatowe w koszykówce dziewcząt szkół podstawowych w tym roku zostały rozegrane w Gnojniku. Zawodniczki z Lewniowej, wygrywając zawody, stoczyły walkę z 7 gminami powiatu brzeskiego. Najważniejszy mecz drużyna z Lewniowej rozegrała z Kątami. Zwycięstwo z tą reprezentacją stało się przepustką do gry w półfinale. Mecz finałowy z Okocimem rozpoczął się bardzo udanie dla zespołu z gminy Gnojnik, co zaowocowało zwycięstwem Lewniowej 12-2. Tym samym drużyna z Lewniowej stanęła na pierwszym miejscu podium.